Czyli siemano. Skoro świt mamy i tą drogę to już poznajecie pewnie. No idę nad jeziorko. Poszukać sobie na plaży. Widzę, że Wojtek też jest, bo samochód stoi. Pewnie dziubie w wodzie. Serdecznie pozdrawiam. Tu wam gdzieś wkleję kartę. No i co? Widzimy się przy pierwszym sygnale. Do zobaczenia. A słuchajcie, tylko szedłem, szedłem, bo tam chodzi Wojtek sobie. A ja tylko mówię, tutaj dojdę sobie i pójdę tam. Ale Deusik zapiszczał, także normalnie nie do pominięcia sygnał. I mamy pierwszą dwóję dzisiaj. pięćdziesiąt cztery. Stary moniaczek jakiś. Chyba że trzeba ten wykrywacz trochę głębiej wykręcić. Stary, słuchajcie, to jest dwadzieścia groszy. Czarny. sześćdziesiątka, sześćdziesiątka jedynka. Co to może być, kurczę? Gdzieś tutaj bardziej. No to taki sygnał na, na złotówę nawet bym powiedział. No jest złotówa. Patrzcie, jest złotóweczka. Starsza ta. Nieżelazna. Z dziewięćdziesiątego piątego. Jeszcze coś? Nie, wszystko. Taki sygnalik osiemdziesiątka. Osiemdziesiątka dwójka. Jest dwójeczka, patrzcie, jest dwójeczka. A ona już trochę zaszła, widać. Starsza dwójeczka to jest. A fantów brak. Chyba że taki omijak typowy. No ogólnie mało, mało monetek. Ale idziemy dalej, idziemy. Nie poddajemy się. pięćdziesiąt dwa.
Mamy dziesięć groszali, słuchajcie. osiemdziesiąt dwa, już widać rancik. Dwójeczka, następna, piękna. Która już dzisiaj chyba trzecia. Albo dopiero trzecia? Ciężko powiedzieć. I nic więcej nie ma. Sama. Jest sygnalik siedemdziesiąt dwa. Mamy jednego grosza. A mogła być piąteczka. Ale jest grosik. siedemdziesiątka piątka, słuchajcie. Co to może być? Nie widać. A, dwa grosze. Starsze jakieś dwa groszale. sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa. I mamy złotóweczkę. Pięknie. Jeszcze coś? Jeszcze mamy taki brzydki sygnał. Ale koło pieniążka to może... A jest, patrzcie. Mamy dwadzieścia groszy. Był taki koślawy, ale wlatuje złotówa. dwa tysiące dwudziestego roku, czyli to już jest ta nowa. sześćdziesiątka jedynka, słuchajcie. Czy coś tu będzie? Czy tu będzie złotówa? Coś tutaj. Jest, słuchajcie, jest. Złotówa. Hihi. Idziemy dalej. Zobaczymy, co Wojtek ma. Idę do Wojtka porównać fanty. siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt. Jest! Słuchajcie. Nie, nie jest. To nie to. No nie mówcie, że to jest. Zobaczcie. Biżuteria. Biżuteria. Z tamtego automaciku dokładnie tam to stoi. Aluminiowa. Kurde, tego to już na pęczki mam normalnie.
Sygnał osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden. O, Wojtek ma dwa złote.
Pierwsze dwa złote.
A ja mam tylko sygnał na razie na dwa złote. osiemdziesiąt osiemdziesiąt dwa. Tak głęboko by było? Albo gdzieś w ściance może? No jakby osiemdziesiąt dwa.
Obok jeszcze metalowy jeden grosz.
Jak byk jeszcze trzeba kopać. Jest coś, jest, coś jest, coś widzę. Ale puszkę wykopałem, słuchajcie. Pięćdziesiątka dwójeczka na boisku i mamy dziesięć groszali na boisku, słuchajcie. Wszystko, tylko to zgubił? I tylko. Sygnałik pięćdziesiąt siedem. I mamy pierwsze dzisiaj pięćdziesiąt groszy. Jeszcze coś w okolicy? Nic. Kiepsko sypie, kiepsko. Znalezione detektorem, ale leży se takie o dziesięć groszarków. Starsze już. Deszczyk musiał wypukać. Grosik gdzieś tu jest. Grosik. pięćdziesiąt osiem, słuchajcie, na takiej pobocznej plaży. I mamy drugie dzisiaj pięćdziesiąt groszy. Coś jeszcze? Nic więcej. Widzicie to samo co ja? Ten sam sygnał co ja. Zobaczcie, jest sobie wbita na sztorc. Dwójeczka piękna. Moja, moja. Brzydki sygnał, ale zależy tutaj tak na wierzchu. Zauważyłem, jak pierło. dwadzieścia groszy. Nowe. siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt osiem. Dwuja czy, czy nie dwuja? Piszcie w komentarzu.
No kurde, nie mogę znaleźć. A może to nie dwuja. Tu coś widzę, coś się błyszczy tutaj. Jezu. Jakiś pierścioneczek. Słuchajcie. Już kiedyś taki znalazłem chyba, mi się wydaje. Czy są punce jakieś? Chyba nie. Nie ma. Nie ma punc. Zabawkowy pierścioneczek. sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa. Jest złotówa. <laughs> Patrzcie, jest. Moja. No. Też idzie tu znaleźć troszeczkę. Niedużo. Ale idzie. siedemdziesiąt jeden. No to, to, to tutaj, o. Nit jakiś śmieszny. No, kapsel od garażu. A miało być tak pięknie. Miała być obrączka. No to słuchajcie, zapraszam was na podsumowanie. Szału nie ma. Dupy nie urywa. Zobaczcie. Dyszka w dwójkach. piętnaście, szesnaście, no z siedemnaście złotych. sześć pierścioneczek. I też sześć pierścioneczek. To nie jest różaniec, bo ma dwanaście oczek. I słuchajcie, to już praktycznie jest po sezonie. Już jest po, po piętnastego sierpnia. Jak się podobało, łapy w górę dla zasięgu. Dawajcie jakiś komentarz, nawet taktyczną kropę dla zasięgu. Fajnie jakby trochę się kanał rozprzestrzenił po świecie. Jak masz jakieś pytania, wal w komentarzu. No i do zobaczenia, cześć!